Siemka, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Tym razem przejdziemy sobie parkour. Jak nam pójdzie, zobaczymy. Ja zresztą nie wiem. Mam takie... No już się tłumy zwalają. Dobrze. Dobrze idzie. Miły entuzjazm zaraz minie, tak mi się, tak miałem cholera wrażenie. Jest. Jest! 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 Dobrze, udało mi się. Tutaj mamy zagadkę. Co jest rano, na, ranem na czterech nogach, w południe na dwóch, a wieczorem na trzech? Hmm. Zła odpowiedź teleportuje na spawn. No. Tą odpowiedzią jest pewnie, że człowiek. Żeby nie było, że wam pomagam. Nie, nie, nie wolno w to paść. Że tutaj na jednym sprincie to łatwe. Ła, fuck. Co można też jedzenie kupić? Właśnie, kurde, zapomniałbym. Dźwięki z Minecrafta, bo nim pisaliście. Muzyka, pogoda. Pisali, pisał, pisał mi parę osób, że za głośno jest. No spoko, przyciszę. Nie jest dla mnie problem. Dobrze. Dobrze. Tepają się do mnie. Będziecie sławni. Kurwa, na YouTubie z... A, dzięki za suby przy okazji. Dobra, tu można dednąć, czego się szczerze boję. Kurde, itemków nie odłożyłem. Ja się serio boję. Boże święty. Teraz nie dednąć tu. Jakbym sobie włączył flya, żebym nie spadał. To nie byłoby takie oszustwo, nie? Jak uważacie? Tak, żeby nie dednąć po prostu. Nie będę go używał, ale tak, żeby nie dednąć, jak się spadnie. Chociaż nie wiem, czy to będzie konieczne, bo już prawie jest! Jest, kurde, jest, jest, jest. Dobrze, tutaj też można kupić te, tego. Dobra, tu, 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 tak, tu, tu. Zjedzmy se. Może uda nam się przejść całego, chociaż wątpię, znając moje parkury, parkery.
Jest, jest. Nie no, nigdy mi tak dobrze na parkurach nie idzie, ale dobra. Podszkoliłem się, kurde. Żeby nie powiedzieć, kury coś tam. Ale jeszcze jedno. Mam takie pytanie do was, czy przeszkadza wam czat, czy ja ogólnie mam go, yy, mam go zjaśnionego chyba na piętnaście procent coś takiego. Ale powiedzcie, że wam to przeszkadza. Jak nie, to mogę to po prostu wyłączyć i... No, tylko wtedy komendy potrzebuję, ale nie będę chyba na odcinku jakieś większe rzeczy robić, żeby komendy mi były potrzebne. No teraz widzicie parę kery. Teraz się nie podpalić. Kurwa, jak teraz? O dobra, tu. Dawno już tego nie przechodziłem. Tu. Tu. Tu, tu. Tam. Tu, tu, tam, tu, tu, tam, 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 tam. Dobra, tu, tu. Hmm. Teraz tak może... Hmm. Walić to na chama. Jest! Jest! Dobrze, dziękuję za uwagę. Zaraz spłonę. No. To było na tyle w tym odcinku. Przeszliśmy parkura, zarobiłem jeden ka. No. Dziękuję, do widzenia, cześć.